Naklejki z Katowic to bez wątpienia najbardziej pożądane i najdroższe naklejki obecnie w C S ie. dwa tysiące dwudziesty trzeci jest już troszkę za nami, jednak był to rok, w którym stworzono parę co ciekawszych craftów właśnie z takowymi, a więc pora na coroczny recap tychże skinów. W ciągu całego roku naklejki z Katowic dwa tysiące czternaście powędrowały na łącznie dwadzieścia cztery skiny, a naklejono łącznie tychże nieco ponad pół miliona dolarów, co na polskie wychodzi dokładnie dwa miliony sto siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset dwadzieścia cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy. A skąd to wiem, zapytacie? Ano wziąłem po prostu kurs dolara z danego dnia, kiedy craft został stworzony, ze strony N B P u i po prostu wykonałem bardzo prostą matematykę. Oczywiście transakcje mogły być innego dnia, ale tak przyjmiemy ceny. Także pokażę wam dzisiaj wszystkie skiny od tych najtańszych do tych najdroższych w miarę szybko, żeby po prostu nie zabierać wam za dużo czasu. A, no i lista to dotyczy tylko i wyłącznie naklejek holo, jako iż to są po prostu ciekawsze i najładniejsze. A więc zacznijmy od M cztery Daybreak z jedną ekstra naklejką Fnatic, która była pierwszym i zarazem najtańszym craftem minionego roku. Naklejono tą naklejkę dodatkowo w ciekawym miejscu, bo najgorszym, z tyłu broni, więc jakby nie patrzeć nie najciekawszym, ale to był taki po prostu mały sarkazm. P dwieście pięćdziesiąt dalej zwykła, na którą pewien szalony człowiek nakleił po prostu naklejkę Fnatic i stracił mniej więcej cztery tysiące złotych. Stracił, zyskał, zależy jak kto patrzy. Digielek Fennec Fox również z naklejką Fnatic był jednym z craftów i według mnie jest to całkiem ładny craft, nie mój ulubiony, ale na pewno ładny. Stworzono również Famasa Pool w StatTraku z naklejką Complexity Gaming oraz taką A W P Duality z naklejką trzy D Max. Jest to według mnie jeden z ładniejszych, tanich craftów, które zostały stworzone moim zdaniem. Ze względu na fakt, że A W P Duality, patrząc na jej cenę i to, jaki artwork oferuje, jest najlepszym, co mamy obecnie w C S ie. No bo tak jak mówię, nie jest droga, a wygląda naprawdę bosko. Kolejnie mamy niesamowicie rzadkiego skina, jakim jest ten digielek Urban Rebel w suwenirze z naklejoną naklejką Mouse. Ogólnie craftem nazywany jest też Hunted Tom and Jerry. A czy według was tak jest? Dajcie znać o tym w komentarzu. Kolejnie mamy A W P Dragon Lore z naklejką Mouse. Również i tak jak poprzedni craft był git, tak ten tutaj osobiście mnie nie siedzi. Po prostu naklejka Mouse jakoś niekoniecznie dobrze tutaj fituje. Kałaszek Kartel w StatTraku i Mouse znowu. Całkiem ciekawy miksik, ale chyba w tym wypadku nie trafiający w moje gusta. Kolejny miks, których zresztą jest naprawdę dużo na tej liście, z naklejonym mauzem. Ogólnie ta naklejka była najczęściej naklejoną w dwudziestym trzecim i naklejono ją dokładnie siedem razy, co przy dwudziestu czterech jest naprawdę dosyć dużą liczbą. Kolejnie droższym skinem była P dwieście pięćdziesiąt Mandy z niesamowitym miksem naklejek, również powiększono o naklejkę Mouse. W tym wypadku ta mieszanina naklejek według mnie siedzi naprawdę fajnie. I teraz dwa naprawdę dziwne crafty od tej samej osoby z, uwaga, uwaga, ponownie Mausem, no bo jakże inaczej mogłoby nie być. W pierwszym wypadku jest to, słuchajcie, taki U S P Whiteout z trzema dodatkowo naklejkami papierowymi Hellraisers oraz kolejnie jest to Glock Franklin.
I co ja mam tutaj dużo powiedzieć? Pewnie za dużo nie mogę, ale według mnie naprawdę dziwne i decyzje, nad którymi można się na pewno zastanowić. Natomiast już taki gloczek Candy Apple ma już troszkę więcej sensu. Dodatkowo w tym wypadku mamy naklejone trzy D Max, a nie mouse i po prostu kolorystycznie cały ten skin pasuje ze sobą lepiej. Klasyk gatunku dalej, czyli A W P Safari Mesh z miksem katusów, w tym wypadku z naklejonymi Virtusami. Swoją drogą zbliżamy się już tutaj do bardzo fajnego progu dwudziestu tysięcy złotych za jedną naklejkę, także siedźcie i oglądajcie. Idąc dalej jest takowa M cztery Spider Lily z prostą jedną naklejeczką L G B Esports. Taki mały krawcik, ale całkiem wydaje mi się przyjemny. Kolejny jest ten cudny miks na Glocku Water Elementalu. Smutne jednak jest to to, że naklejono w tym wypadku klan Mystic w najgorszym miejscu, ale było to tak naprawdę jedyne wolne miejsce. Jednakże wydaje mi się, że miks ten z Titanem i iBuyPower to naprawdę mocarne połączenie. Kolejny miks jest to M P dziewięć Iron Rose, na którą powędrowała w tym wypadku naklejka klanu Mystic ponownie. I tutaj mamy dodatkowo naklejkę Reason Gaming oraz Fnatic, więc całkiem ładnie wyglądający krawcik. I teraz słuchajcie, zaczynamy wchodzić w te topowe i najdroższe crafty, zaczynając od jednego z niewielu pełnych craftów czterech naklejek. W tym wypadku jest to, słuchajcie, na najniższym pod względem floatu S G Cyrexie, który dodatkowo jest w StatTraku, gdzie cztery naklejki Complexity Gaming powędrowały na tego skina. Może nie jest to jakiś super kolorowy i rzucający się w oczy skin jak w poprzednich wypadkach, jednakże w tym wypadku mamy po prostu spójny i prosty kolorystycznie skin. No i teraz jedna z najładniejszych A W P na dzisiaj, czyli Wildfire z naklejką Hellraisers oczywiście na skopie. Płomienista i czerwona A W P z płomienistą i czerwoną naklejką, czyli naprawdę płomieniste kombo. A to wszystko za jedyne trzydzieści trzy i pół tysiąca złotych. Kolejna ciekawa A W P to potrójna trzy D Maxowa A W P Onitaji w StatTraku, tylko w tym wypadku naklejono jedynie dwie naklejki, a nie trzy. Jednakże pasują one ze sobą naprawdę fajnie. Z jednej strony może szkoda, że nie jest to pełny craft, ale z drugiej zapewne zasłaniałby częściowo artwork tego demona z tyłu, więc jak najbardziej zrozumiała decyzja. I teraz taki kałaszek X-Ray z czterema naklejkami trzy D Max za prawie sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tak jak uważam, że kałach X-Ray sam w sobie jest naprawdę słabym mocno kałachem, tak w tym wypadku jestem w stanie naprawdę go docenić i powiedzieć, że ma on po prostu swój urok. Czerwone naklejki naprawdę dobrze na nim siedzą i sprawiają, że jest to ładny po prostu skin. Kolejny kałach to Headshot w StatTraku z trzema naklejkami L G B za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Kałach posiada efekt Pearlescent i dodatkowo zmienia kolory w zależności tak naprawdę jak światło na niego pada, z naklejkami, które z kolei tego koloru nie zmieniają, a jedynie mienią się w czerwony na swój sposób. Ciekawy efekt jest też zaprezentowany na tym skinie. Bez wątpienia należy do najdroższej trójki dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I patrzcie teraz, A W P Gungnir z czterema naklejkami L D L C Holo za trzysta siedemnaście tysięcy złotych. No, craft robi wrażenie, bo z takim skinem to naprawdę bardzo fajne hobby. Naklejki pasują, myślę, na nim naprawdę dobrze i nawet powiedziałbym, że lepiej niż taki Titan, ale jeżeli mam być szczery, nigdy nie przepadałem za czterema naklejkami na A W P. Zawsze wyglądały one dla mnie jakoś tak dziwnie, nienaturalnie, tak zbyt dużo się po prostu działo na takowym skinie. Jednakże jak mówiłem, ponad trzysta tysięcy w grze i się z tym bujać naprawdę nie najgorzej. I teraz najdroższy skin dwa tysiące dwudziestego trzeciego I właściwie ogólnie, czyli M cztery Printstream w StatTraku z czterema naklejkami Titan Holo, których łączna kwota to prawie milion czterysta tysięcy złotych. W ten sposób prezentuje się M cztery w grze, co prawda ten StatTrak częściowo nachodzi na jedną z naklejek, co może troszkę irytować niektórych, jeżeli jesteśmy perfekcjonistami, jednak mimo tego skin robi naprawdę potężną robotę i przede wszystkim wrażenie bez dwóch zdań. I tak, moi drodzy, prezentują się wszystkie crafty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Naklejek jest niestety coraz mniej, ale liczmy, że dwa tysiące dwudziesty czwarty pokaże nam jeszcze parę ciekawych craftów. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, który craft skradł wasze serce i jest tym najlepszym. A na teraz dziękuję za uwagę, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!